Cześć, koziczki, z tej strony Polski Komik, a dzisiaj gramy w Bloons Monkey City. Co on zrobi? Dobra, więc zaczynam. Piszcie, mam nagrywać z kamerką, czy może bez. Ostatnio nagram live, jak robimy opening tych najlepszych skrzynek. Jeżeli nie wiecie i co z nich wypadało, bo na przykład po live się nie zapisał, to ja mogę dać wam znać. Dobra, gdzie jest ten kryształek? I to pięknie na easy. To coś zawalczymy coś tam, może potworzymy parę skrzynek, zawalczymy z Vortexem. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. O kurde, ale to są małpki dzisiaj. Z tych lepszych. Spróbujemy. Może nam nie wyjdzie, więc będę musiał dostawić coś, ale spróbujemy, jak to nam wyjdzie. Ostatnio poza odcinkami odblokowałem, no dużo rzeczy odblokowuję poza odcinkami. Odblokowałem odkurzacz. Wsysarkę, jak ja to nazywam. Dobra, nie ma sensu. Postawię to dodatkowo. Tracę bonus, ale... Piszcie, w jakiej dni byście chcieli odcinki oglądać, czy może codziennie, bo ja też mogę nagrywać codziennie. Dla widzów to sobie nawet mogę nagrywać. Piszcie, czy wolicie na przykład filmiki, czy live'y na przykład. Bo live'y są trochę dłuższe, ale niektóre czasami się może nie zapisać live. Piękniutko, dobra.
Więc zaraz skończymy tą rundę, zawalczymy z panem Vortexem. No i będzie dobrze. Właśnie za niedługo dostanę... Za jakiś czas dostanę nowe ulepszenie do niektórych małpek, co będzie bardzo spoko. Chyba do helikoptera u góry 3 będę miał. U niego 3 u góry tego Spike Factory. Niestety bez bonusa. O, ale jest przynajmniej skrzynka. O, helikopter jutro będzie. No i oczywiście jak zawsze są reklamy, więc po reklamie widzimy się. Dobra. Kogo jeszcze? A, u niego będzie za niedługo, to też mówiłem. Możliwe. Destroyer. Boom. Super małpka. To i ostatnie. Farma. Nic ciekawego, dobra. To teraz zawalczymy sobie z panem Vortexem. Fight. <gasps> Kurde, jak wygram tego i następny, to dostanę 4 skrzynki. To może być na odcinek, dobra. Dobra, zrobię tak jak zawsze po prostu. Zostawię jednego tego minigana. I teraz możemy iść tam. No i walka z bossem. Fight. Oby się udało za pierwszym, nie będę, żebym się nie musiał martwić. Dobra, choćby przynajmniej połowę niech się straci ten boss. Dobra, straci ponad połowę, to następnym razem. Drugim razem, jak będę teraz z nim walczył, to już zginie na 100%. Proszę, proszę, proszę. Jest, czaszka zdążyła się kolejna złamać. Czyli została tylko bossowa czaszka, czyli ostatnia.
Nie wiem, dlaczego nie potrafię dobrze komentować. Bo gadam cały czas w kółko, czasami o jednym. Dobra. Uf, już myślałem, że kolejny filmik się pojawi. Ma 25% HP. A może spróbujemy zrobić coś takiego? Dawno nie używam tej mapki. Czekaj, nie chcę HP stracić za dużo. Jeszcze będzie, że zginę. Bo chciałem się popisać za bardzo. Dobra, dobra, już będzie pokonany, jeżeli ja pierwszy nie zginę. Dobra, możecie mnie zabić w komentarzach. Ile? Oj, nie zauważyłem, że to aż 2000 kosztuje, też nawet nie się nie chciało, nie płacało. Dobra. No już teraz to już muszę wygrać. No i jest. O 23 minut, ile jeszcze to trwa? To może jeszcze sprawdzimy. Co by to jeszcze może postawić?
Ja mam problem z jednym. <laughs> Nie mogę tu walczyć, bo za chwilę muszę research. Teraz muszę postawić camo. I tak wszystko, wszystko po kolei. Więc muszę się tym zajmować. Zamiast walk różnych. O, postawię camo i zaraz będę musiał kolejną rzecz. Nawet nie postawię camo. Dobra, to w odcinku będzie tyle. Się żegnam się z wami, się, cześć.